Cześć, witajcie widzowie, to kolejny odcinek na moim kanale, z tej strony Rakso, a to jest dla mnie ponownie, dla was pierwszy raz Those Nights at Rachel's. Dlaczego ponownie? Bo jak mogliście zobaczyć na mojej karcie społeczności, robiłem już dwa podejścia do przejścia tej gry, ale mój mikrofon za każdym razem miał jakiś wylew i po prostu psuły się dźwięki, więc usunąłem wszelkie bramki szumów, które wytłumiały wszystkie szumy w tle i inne dźwięki, przez co może być trochę gorsza jakość audio, no ale lepsze to niż nic, co nie? Jak widzicie, jest tutaj noc czwarta, bo nie zrestartowałem gry. O, to było głośne. Mam nadzieję, że nie macie gry za głośno. Rakso niech będzie, hasło jakiekolwiek. Za pierwszym razem jak grałem, to miałem takiego glitcha, że hasło nie działało, ale tym razem wszystko zadziałało poprawnie.
Hello and welcome to your new job. We have the best animatronics and food available at the lowest price. Straight up guaranteed. Since this is your first night at the job, we'll connect you to a live call with our call.
Okej, w skrócie, bo już to słyszałem dwa razy i mam tego dość naprawdę. Tutaj mamy nasz stan baterii, możemy zamknąć tylko jedną parę drzwi naraz, mamy pierwsze drzwi pod Z, drugie drzwi pod X. Tutaj możemy się wychylić, pierwsze drzwi. Tutaj też się wychylić, drugie drzwi. Tutaj możemy schować się pod biurkiem. Możemy zamykać tylko jedną parę drzwi naraz. Jeżeli pod prawym mamy latarkę, jeżeli widzimy, że coś stoi w drzwiach, to po prostu je zamykamy. A jeżeli w dwóch drzwiach naraz coś stoi, to musimy się schować pod biurko. Tutaj musimy biegać i sprawdzać, czy te kurtyny są na pewno zasłonięte. No i tutaj mamy oczywiście kamery. Możecie mi powiedzieć, jaki animatronik jest jaki, bo nie jestem pewien, czy Rachel to jest ona, o ile to jest ona, czy on. Bo jakby ona była na... Będę mówić ona. Ona była na miniaturce i wydaje mi się, że to jest właśnie Rachel, ale osobiście imię Rachel pasuje mi bardziej do niego. Tutaj mamy jeszcze jakichś dwóch gości. Tutaj, o właśnie, jest shop, który się będzie wychylać. Jeszcze nie wiem, jak on działa. Wiem na pewno, że ta trójka będzie się wychylać przez drzwi. Ten nie mam pojęcia, no i shop też nie mam pojęcia. Noce w tej grze są bardzo krótkie, o dziwo. Tak naprawdę, nie wiem, 5 minut chyba trwa noc. Już widzicie, że jest druga i zaraz będzie trzecia, ledwo co zacząłem grę. I sterowanie jest strasznie oporne, w sensie czasami nawet trzeba kliknąć parę razy E, zanim on się wychyli, nie? Teraz na przykład kliknę E, o, czasami po prostu to nie działa, nie? I to nie jest moja klawiatura, bo grałem też na innym urządzeniu i no też nie działało zbyt poprawnie. No ale dam radę. W pierwszej nocy tak naprawdę ta marionetka ledwo się otwiera, o ile się otwiera. Z każdą nocą ona się będzie otwierać coraz szybciej. Już jest czwarta, więc raczej to szybko pójdzie.
No już jest piąta, dawaj no. No i jest szósta. Wydaje mi się, że w tym odcinku zrobimy sobie też noc drugą od razu. Tu już wam zostawię przemowę Phone Guya i wam ją przetłumaczę.
Damn it. Don't. Hello? Hi! Welcome back to Doug and Rachel's and, yeah, company didn't really want me to record any more phone calls after your first night. But I figured, why not? After all, they don't monitor the calls after the first one, so I'm safe to say whatever I want. <laughs> Well, for starters, which I'm sure you know by now, the animatronics are really jumpy. Easiest way to say it is something like performing after hours, but with a bit more of a kick. They seem to actually move around the building, and no one knows why, actually. One of the night guards tried to do some investigating himself, which probably was the dumbest idea ever. Oh, poor kid. It's safe to say that it didn't end particularly well.
Działa! O!
Other than that, nothing really happened recently, although I really shouldn't say <laughs> that yet. Your fourth or fifth night guard right now, the others being in an unnatural state.
Co?
One of them even stopped talking and developed some sort of verbal communication problem. Very strange. Huh? He had to take it to some therapist, and the family tried suing us. Cool. Despite all their efforts, of course, it didn't work. Nothing ever does. All it takes is the company's little bit of money before they just wash all the troubles away. I shouldn't question it, and neither should you, for the sake of our job, at least. As hellish as all this may seem, you'll get through it. Almost all of us do.
Jeżeli tłumaczenie. Sorry za już. Dobra, na razie sobie poradzę na psa. Jeżeli mnie nie będzie słychać, to trudno. Kurde. Kurde. Ej, byk mnie zabił. Jak mam się obronić przed bykiem? Czy on po prostu stał w drzwiach, a jestem debilem? Jest taka szansa. Nie wiem, czy mikrofon nie jest trochę za daleko ode mnie. Najwyżej się podgłośnię w montażu. Marionetka. No, trzy razy kliknąłem E. Więc wydaje mi się, że raczej bym. O! Znowu byk! Jak ty działasz? Tak?
Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Jak to jest pierwsza gra, to jestem ciekawa, jak będzie wyglądać druga. Z tego co wiem, tą grę zrobiła ta sama osoba, która zrobiła The Joy of Creation. O ile jakieś głupoty nie palnąłem i po prostu nikt tego nie zrobił The Joy of Creation, no. Tylko jak ty działasz? Będę na ciebie ciągle patrzeć. Zobaczmy, ile mam baterii. Nie no, wolno spada ta bateria. Zrobiła się pierwsza w nocy, a przechodzę noc trzecią. Przepraszam.
Don't you think taking the endoskeletons was enough? Wait, oh shit. Hello? Sorry about that. Just accidentally picked up at the wrong moment. Other than that, welcome back to Rachel's, of course. By now, I'm sure you have the hang on things, so there's actually no point of rambling on. I'm actually just surprised you've lasted this long. I mean, your job.
Dzięki.
Yeah.
Ta.
Anyways, I've heard some news lately. Nothing really interesting, of course, you know, except the fact that the owner is missing, weirdly. No one has seen him anywhere in the building.
Nie, wyjdź.
A bit strange, do you think? Not that I really care, just curiosity. You know. Yeah, you want to know the worst part? We won't get promotions without him being here. I hopefully, I wish he comes back. For the sake of promotion, at least. It's stupid to think of getting the promotion by now, though, interestingly enough.
Cała ekipa już sobie poszła?
Probably due to the fact that the owner doesn't really want to be attached to the company or the mascots for some reason.
Jestem rozwalony w tym momencie.
Maybe he hates this place for whatever reason, maybe as <laughs> much as we do. <laughs> I know I do, in many ways that you'd probably not ever imagine. Oh, this place sure does have a shady past. All right, so I think I'm going to call it quits now. I'll chat with you tomorrow. See ya.
Cała ekipa zniknęła o drugiej nad ranem. Pewnie dużo baterii marnuje. Nie, powinno styknąć. O kurde! Nie, chowaj się! No nie żyję w tym momencie prawdopodobnie.
Leź tu. Dobra, marionetka jest załatwiona. Pyk. Czysto? Czysto. Ile baterii? 81. Byk? Nie sądziłem, że noc trzecia już będzie taka wymagająca. Szczerym. Wydawało mi się, że to będzie banalne. Sam shop. Ty! Co ja mam robić? Dobra, dobra. Tak też może być. Kolejna noc.
Hello? Hello? And welcome back to your fourth night here at Doug's and Rachel's. <laughs> Still no sign of the boss, strangely enough. Let's hope he shows up by Friday. Hey, don't touch that! Sorry, I'm attending a nephew's birthday party. I have to pre-record this message. First time I've done that in months. <laughs> Kids are wild. A bit too much, actually. Anyways, I'll try and get the boss's attention somehow. It seems strange that he'd just disappear like that. Doesn't make any sense. I didn't find anything relating to him but a phone stuffed in a drawer in one of the back rooms towards the end of the building. He left it unlocked. It had something to do with a factory or an old pizzeria or something. I don't know. I didn't get a good look at it because a fellow employee caught me snooping around. I'll just keep the whole situation under wraps, I guess. Oh, anyways, I'll look into it a bit more and maybe get back to you on it. I don't know when, though. Hopefully soon. Actually, if we can't ever find him, which wouldn't necessarily be a bad thing, <laughs> then we can probably hire another boss. That way we can receive our rightful payment. But let me tell you, there is no way I'm going to spend this much time in this hellhole to be skipped over on my <laughs> last week. You probably feel the same. You know, that engineer seems like he knows a lot about this place. Maybe he could be a perfect candidate. <laughs> I don't know if he knows much about running a company, though. Well, other than that, I can't think of anyone else.
A!
It doesn't matter. I may retire. I'm still kind of on the fence about it. I'll be sure to stick out a bit longer for your sake, though. I know how hard it is to start here. Unbelievable.
Okej, to jest dźwięk byka, już wiem. Znowu! Zły guzik! Żyję. Czy shop mi w ogóle na razie grozi, czy na razie tylko straszy? Słyszałem kroki.
O! Zamknąłem mu! Zamknąłem mu drzwi! Widzieliście to? Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie, to trudno. Trzymajcie się i cześć!